Myślę, że się nie zdziwisz, jeśli powiem ci, że jestem lekko zaniepokojony obecną sytuacją. Realizujecie pomysły. Co tu jeszcze wyjaśniać?
Panowie się znają, nie muszę przedstawiać.
Grzegorz Brzęczyszczykiewicz. Chrząszczyżewoszyce, powiat Łękołody.
Jedź, na to czekasz.
Tylko nie odetnij kabli, to się zostawi.
Tata nie jest magistrem?
Jestem, ale nie udaję ważniaka.
Witam wszystkich. Z tej strony Michał. A co tu się dzieje? Kabina leży. Perkins tutaj stoi. Nadszedł czas na remoncik Perkinsa. I co, wyjdzie do przodu?
Jeszcze nie.
Coś jeszcze tutaj, coś jeszcze ci tu zostało.
Poczekaj, wsporniki.
To, to co tak wolno, to, to już miało być rozebrane. <laughs>
Jak ten leser, co studiował, nie chciało mu się uczyć, przyszedł do rektora, na którym ja tu jestem roku, panie rektorze. Nazwisko. No tam powiedział swoje. Zajrzał w te, te papiery, te uczelniane. No na pierwszym. Jeszcze pierwszy semestr niezdany. No to jak wy się tu grzebiecie? Ja myślałem, że już mam koniec.
No.
O.
Stoi ta podpaska, będzie tu dokręcona, żeby nie szukali.
E, panie rajdowiec!
Teraz jakiegoś dobrego ta tapicera trzeba znaleźć <laughs> do tego fotela. Ile ten fotel ma już lat?
Nie ma dużo, tyle co traktor.
Trzy lata? No to sześć. No i Perkins, jakby nie patrzeć, coraz bardziej wchodzi do garażu, <laughs> ale w częściach. O. I maska zdjęta. No, dlatego go biorę tutaj. Jeszcze zlatuje cały czas.
No i Perkins wszedł do garażu. Tam będzie naprawiany. A zobaczymy, co czas pokaże. Może i od razu będzie odrestaurowany, pomalowany. Zobaczymy. Dobra, na razie się rozłączam. Siema.